Zadanie trzynaste. W rosnącym ciągu geometrycznym a n, określonym dla n-ów większych równych od jedynki, spełniony jest następujący warunek. Wyraz czwarty równa się trzy razy wyraz pierwszy. Iloraz Q tego ciągu jest równy. Przypomnijmy, jak wygląda przykładowy ciąg geometryczny. Każdy kolejny wyraz budujemy przez pomnożenie wyrazu poprzedniego razy pewną stałą liczbę. Widzisz, tutaj trzydzieści dwa razy dwa to sześćdziesiąt cztery i tak dalej mnożymy, powstają nam kolejne wyrazy. Zapiszmy podstawowe wzory dotyczące ciągu geometrycznego i teraz zastanówmy się, jak wykorzystać podane informacje w naszym zadaniu. W naszym zadaniu należy rozpisać A cztery zgodnie z tym środkowym wzorem. Jest to wzór na n-ty wyraz ciągu geometrycznego i wyznaczamy A cztery. N jest równe cztery i jest to iloczyn, po pierwsze, wyrazu pierwszego razy iloraz podniesiony do potęgi, zauważ, do potęgi o jeden mniejszej niż indeks dolny. Tutaj indeks dolny cztery, więc potęga przy Q będzie równa trzy. I jest to własność wynikająca ze wzorów. Ale jednocześnie wiemy, że A cztery, widzisz, jest równe trzy razy A jeden. Stąd możemy A cztery zastąpić wyrażeniem trzy razy A jeden. Prawą stronę przepiszemy bez zmiany. Widzimy, że A jeden znajduje się z lewej i prawej strony równania, więc dzielimy obie strony przez ten wyraz i równanie się upraszcza. Chcemy obliczyć Q, więc tę potęgę trzy likwidujemy przez dopisanie pierwiastka sześciennego z liczby, która jest po drugiej stronie. I już mamy wynik. Iloraz Q jest równy pierwiastek sześcienny z trzech. A widzimy, że jest to odpowiedź C.